Witam ponownie w grze Warframe.
Assassination contracts are not to be taken lightly. Eliminating this target will have a significant impact on enemy forces. Search the area. Leave no survivors.
Dzisiaj mam zamiar sobie
Grineer researcher Tileware has made alarming strides in the field of gene repair. His work will not only remove centuries of deterioration due to excessive cloning, but also allow for stronger, more deadly regenerations.
pograć trochę i jednocześnie postaram się opowiedzieć Wam trochę o
Eliminate Regor and put a stop to his work.
naszych dzisiejszych przeciwnikach.
You've been left out. Let's override the security.
To jest o frakcji Grineer i o tym, dlaczego tak bardzo nas nie lubią i dlaczego mają takie jajkowate pancerze. Zatem zacznijmy od początku. Grineer to jest pierwsza frakcja, z którą mamy do czynienia po rozpoczęciu gry.
Breach complete. We're free to proceed.
I gdyby nie zachcianka dowódcy Grineer, który nas pojmał, to prawdopodobnie nie gralibyśmy w tą grę, bo gra by się skończyła, zanim by się zaczęła. Ale do rzeczy. Grineer to są tak naprawdę klony. To jest armia klonów dowodzona przez tajemnicze siostry, bliźniacze siostry, bądź jak Grineer je nazywają, królowe.
Unfortunately, Regor's brilliance is overshadowed by his complete lack of ethics. His work is a threat to the entire system. He must be terminated.
I mm, Grineer są ksenofobami, kompletnymi ksenofobami, nie uznają żadnej innej rasy, nacji, a już tym bardziej nie uznają y, Tenno, których y, wręcz nienawidzą i uważają je za kompletne zło i, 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 i tak dalej. Natomiast y, Tenno fascynują ich właśnie y, Warframe'y, te pancerze. I y, są w stanie zrobić wszystko, byle tylko odkryć, y, jak one działają i jak można je wykorzystać dla własnej, dla własnej walki,
Stay away from the fire.
dla własnych oddziałów. Są dwa gale, dobrze. Eee, a wracając do mojej e, opowieści. Eee, Grineer y, chcą stworzyć w systemie Orokin y, Imperium y, i od, y, od stuleci y, starają się tego dokonać. Y, Odbija się to na tym, iż y, każdy kolejny klon, który powstaje, jest y, po prostu słabszy, gdyż Grineer są y, produkowani y, masowo i y, wiadomo, po iluś, iluś stuleciach y, kopiowania z tego samego y, genotypu, z tego samego D N A, już to D N A się wypaczyło. Dlatego są y, bardziej takimi cyborgami niż, niż, niż ludźmi. Ich ciała są tak zdegenerowane, iż tylko, tylko te pancerze tak naprawdę trzymają ich całych w kupie.
Doors open. Time to break in.
Oni się tym kompletnie nie przejmują i robią swoje, gdyż zostali tak po prostu zaprogramowani, tak, że, żeby niszczyć wszelkie, wszelkie życie, które nie jest, które nie jest Grineer. I starają się stworzyć, stworzyć jedno wielkie imperium rządzone przez Grineer i wybić wszystkich innych.
Override complete. Move on. Alarms reset.
Mają dość specyficzne poczucie humoru. I jeszcze warto nadmienić, że jest to frakcja typowo, typowo militarystyczna, nastawiona na jak największą siłę ognia i korzystająca z broni balistycznej. Nie, nie, nie używają broni energetycznej. Poza, poza jedną tak naprawdę energetyczną pałką. Nie spotkałem się z bronią Grineer, która działałaby na zasadzie jakichś laserów bądź innej takiego, tego typu broni energetycznej. Używają wszystkiego, co jest, co zalicza się do broni balistycznej. To są wyrzutnie rakiet, granatniki, strzelby. Dodatkowo używają jeszcze mm, yy, miotacze ognia i, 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 i różnego rodzaju broni, broni białej. Właśnie najczęściej są to te elektropałki.
Starają się, Grineer w ogóle starają się przechwytywać jak najwięcej technologii Orokin. To jest stara, zapomniana technologia, którą starają się wcielać, w, łączyć z własną technologią i tworzyć z tego jak, jak najbardziej zabójczą broń. To jest frakcja w ogóle nie uznająca negocjacji. Jedyne co uznają, to brutalną siłę
Regor will fight to the death to see this project through. We cannot let that happen.
i nigdy, nigdy nie mają zamiaru ustąpić.
Silence his work.
Nawet jeżeli mają stracić flotę w walce, to nic ich nie zatrzyma. Stracą tysiąc, dwieście tysięcy swoich ludzi, to i tak ich to nie powstrzyma, i tak będą nadal próbowali osiągnąć swój cel. Gdyż tak naprawdę ilość swoich jednostek nie ma znaczenia, gdyż no, za chwilę na miejsce jednego straconego klona przychodzą dwa czy trzy następne, więc tutaj jakby nie, nie ma znaczenia to, ile ich stracą. Okręty najprawdopodobniej, mając takie zasoby, no, z braku lepszego słowa, ludzkie, też na pewno są budowane w tempie ekspresowym.
Bypass system. Go.
Więc tutaj niejako nie możemy mówić o jakimś tam poczuciu winy czy, czy, czy przywiązaniu w związku ze stratą swoich kolegów, bo tak naprawdę oni nie mają uczuć, to są, to są zaprogramowane po prostu cyborgi, które, które mają wypełniać wolę swoich,
Expect Regor to be armed with the best in Grineer weapons and defense capabilities.
swoich przełożonych. No właśnie, styl Regor. Jego mamy wyeliminować ze względu na to, iż jest naukowcem, który jest w stanie, jest bardzo bliski cofnięcia degradacji Grineer, co, co umożliwi Grineer tak naprawdę osiągnięcie ich celu i podbicie systemu Orokin.
The assassination target is here.
Bo tylko to, że tylko to, że Grineer są poddawani tej genetycznej degradacji, tylko to
They won't be bothering us anymore. Let's get out of here.
y, utrzymuje ich y, tak naprawdę na razie w... utrzymuje ich z daleka od y, osiągnięcia swoich celów.
Yy, I to dzięki temu jest zachowany taki minimalny balans w tej galaktyce Orokin.
They spotted you. Get ready for a fight.
Cholera. W tej galaktyce Orokin, tylko dzięki temu, że właśnie oni mają yy, tą degradację genetyczną i nie są w stanie zbyt, yy, zbyt długo się już klonować z tego jednego genotypu, a nie mają, nie mają dostępu do nowego. Tylko to tak naprawdę daje y, cień szansy na to, iż kiedyś po prostu Grineer frakcja y, wyginie i przestanie istnieć. Gdyż no, w pewnym momencie y, ten genotyp, to D N A, z którego się klonują, rozpadnie się całkowicie i nie będzie w stanie, nie będzie możliwości sklonować, y, zrobić, stworzyć nowych, y, nowych Grineer i tak naprawdę ta frakcja się rozpadnie, bo zostaną jakieś tam może niedobitki, które z czasem w ciągu następnych stuleci po prostu umrą albo zostaną wybite. Natomiast jeżeli ten genotyp kiedykolwiek zostałby naprawiony, bądź, bądź w jakikolwiek inny sposób byłaby możliwość zmiany tego genotypu na nowy, na świeży, no dla, dla, dla całej galaktyki tutaj będzie to, będzie to problem. A my jako, jako teno, jako ci obrońcy i strażnicy tego balansu w tej galaktyce, no mamy za zadanie nie dopuścić, żeby, żeby to tak się właśnie stało.
I'm detecting a large security force heading your way. It's the Grineer.
Musimy pilnować właśnie tego balansu pomiędzy, pomiędzy frakcjami i musimy dbać o to, żeby wszystkich nie zeżarła plaga. Ja go spiorę teraz tym kijem. Go wrzucę do ognia jeszcze. Kurwa, sam wlazłem. No dobra, płoń. O, jak mi przykro. Dobra. Zdychaj. Właśnie musimy, musimy pilnować balansu pomiędzy yy, korpusem, plagą, a, a Grineer. Gdyż bez tego, no, yy, po prostu nasza galaktyka, w której dzieje się to, ta gra, yy, stanie się jedną wielką kolonią yy, rządzoną przez Grineer bądź przez yy, korpus. I ciężko powiedzieć, kto w tej całej walce by wygrał. Ja osobiście nastawiam się na to, iż yy, mimo wszystko to korpus yy, wygrałby w tej walce ze względu na ich yy, o, ze względu na ich yy, machiny bojowe. O korpusie również opowiem, następnym razem będzie właśnie korpus.
Natomiast wracając do Grineer, oni mm, wszystko co robią jest podporządkowane właśnie swoim królowym.
We've been locked out. Let's override the security.
A tak naprawdę nikt nie wie, kto, jak te królowe wyglądają i, i gdzie są, czy w ogóle jeszcze żyją. Najprawdopodobniej królowe żyją i mają się całkiem nieźle. Ciężko powiedzieć, jak wyglądają, gdyż nigdy żadne informacje na ten temat się nie, nie, nie wydostały.
Override successful. Let's get going.
A szkoda, jestem, sam jestem ciekaw, jak, jak te królowe wyglądają, jak, jak, jakby twórcy gry je przedstawili. Kto wie, może kiedyś będzie taka możliwość, żeby zobaczyć, jak, jak te królowe wyglądają, jak, jak się mają, czy są podobne do Grineer, czy są podobne do, do, do może ludzi, do Tenno. Ciężko, ciężko powiedzieć. Tak jak mówię, nigdy nie zostały żadne informacje na ten temat przedstawione i, i możemy tylko spekulować, że wyglądają jak, jak ludzie na początku, jak, jak na przykład pierwszy, pierwszy Grineer, taki pierwszy czysty Grineer z tego pierwotnego D N A, jeszcze, jeszcze bez degradacji, bez, bez tych całych pancerzy i tak dalej. A swoją drogą jeszcze wracając do pancerzy, Grineer są najcięższą frakcją w grze i yy, używają, nie używają tarczy, nie mają, nie mają pól siłowych, nie używają w ogóle pola siłowego, yy, natomiast używają yy, ciężkich, ciężkich pancerzy, na które yy, najlepiej, łącząc karty, jest yy, naj, najmocniejszym, najlepszym połączeniem kart jest, są karty z radiacją. Po prostu karty, karty radiacyjne są, znaczy karty radiacyjne, połączenie kart w taki sposób, żebyśmy otrzymywali z broni dodatkowe obrażenia od radiacji, są przeciwko Grineer najlepsze. Ich pancerze, znaczy najlepsze, są jednymi z lepszych. Dodatkowo jeszcze chyba najlepszą są obrażenia żrące. Jak mi się wydaje. Na pewno obrażenia od radiacji i obrażenia żrące są dobrym, dobrym pomysłem do zastosowania przeciwko, przeciwko Grineer. Jak już mówiłem, jak wspominałem, Grineer używają broni, broni balistycznej i, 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 i Jest to broń wkurzająca, aczkolwiek y, alternatywą dla, dla wzmocnienia się podczas walki z Grineer są, jest karta stalowe włókna, które zwiększa nam bazowy pancerz. Y, sama walka tego pancerza ma, podstawowego, bazowego pancerza ma sześćset punktów. Dodatkowo z tą kartą nie? Dodatkowo z tą kartą można jej jeszcze y, te punkty, punkty podnieść. No to chyba zasadniczo wszystko, co chciałem powiedzieć o Grineer. Mam nadzieję, że tak trochę pokrętnie, bo pokrętnie, ale wytłumaczyłem, kim są, te, kim są Grineer, skąd się wzięli, jakiej broni używają i jakie są ich cele i, i zadania na, na przyszłość.
Target down. Assassination contract complete. Great work, Tenno.
A w tym momencie ja się z wami żegnam i do usłyszenia następnym, następnym razem. Mam nadzieję opowiedzieć wam o, o korpusie i o frakcji korpusu, o ich celach. Także do usłyszenia następnym razem. Trzymajcie się. A i jeszcze jak nie sprawi wam to problemu, to łapka w górę, jak się podobała, łapka w dół i komentarz, dlaczego tak, łapka w dół i co zmienić, czy się podobało, czy nie. Także byłbym wdzięczny, bo to motywuje do dalszej, do dalszej pracy, do dalszego nagrywania. Także trzymajcie się, ludziska, dobrej nocy. Na razie.